Gram przeciwko Napierakowi w najbardziej losowym trybie na rapy.pl. Siema, Napierak.
Siema, Kubir. A wiesz, że przegrasz?
No, ty akurat przegrasz. Dostajemy pierwsze itemy i ja dostanę diamentowy miecz.
Nie, bo ja dostanę, a jednak nie.
Dobra, nara. Teraz poproszę elytrę. O, dobra, to będzie git. Co? Nie! <laughs> Dodatkowy drop. Oho.
Dokąd?
Nie boję się ciebie. Dobra, boję się. <laughs> Zmieniłem zdanie, zmieniłem zdanie. Ale dobra, dodatkowe losowanie.
No dobra, no, no.
No, giniesz.
Ajajaj.
Co? Ja nie wytrzymam. A, nie trafiłeś. Nie, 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 nie! Nie!
O, czekaj. Nie, gdzie ja idę?
<laughs> Nie bij mnie! Jeżeli jesteś ciekawy, jaki kolejny item uda mi się wylosować, zostaw w tym momencie suba. Dzięki. <gasps> Nie!